Liczba pytań jest ograniczona, podobnie zresztą jak nasi gracze. W ilu pozycjach przedstawiony jest człowiek witruwiański?
Trzech.
W dwóch, na Francuza i jeszcze na Hiszpana. Z którego kontynentu przywędrowały do Europy ziemniaki?
Z Azji.
Ziemniaczki nie mają zdolności chodzenia. Cymbale. Jak nazywa się przyrząd do łupania orzechów?
Twarz.
Określenie kundel odnosi się do którego zwierzęcia?
Pan z numerem dziesiątym.
Mogę?
Cicho.
Tak, pani.
Lol. Co leci tam, gdzie rąbią drwa?
Wióry.
Palce. Co powiedział pies do psa? O właśnie. Jaki typ osobowości jest przeciwieństwem ekstrawertyka?
Introwertyk.
To jest przegryw. Wyznaczamy kolejnego pytanego.
Poproszę pana z numerem dziewiątym.
Ale który przegryw?
Michu.
Ale który Michał?
Jebać.
Do której zatoki wpada rzeka Newa?
Botnickiej.
Otóż nie. Fińskiej.
Błądzić jest rzeczą ludzką. Proszę nie.
Jezus, dobrze.
Jeszcze wygram.
Ta kopa w dupę. He, he, he. Który koncern lotniczy skonstruował samolot Dreamliner?
Boeing.
Nie. To Boeing.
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 Jak nazywa się pojemnik do przechowywania cygar?
Pomidor.
Nie. Czym syreny wabiły żeglarzy?
Śpiewem.
Syreny robiły io, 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 io.
Proszę jeszcze.
Io, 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 io.
Cicho.
Io, io. Czy lamus to jest obrus z lamówką?
Tak.
Rowery.
Która religia dominuje w Syrii?
Pomidor.
Internet. Czy Gargamel ma kręgosłup?
Nie.
Jest bezkręgowcem. Czy w Morzu Bałtyckim występują krewetki?
Nie.
Tak. Występują tam w kabarecie. W tym momencie gry zawsze mam wrażenie, że wszyscy wstrzymali oddech. I dobrze, bo niecierpliwie czeka na finał. O właśnie, kolejny padł. Pewnie Państwo się orientują, że startują w tym finale.
Nie.
Ja się wyznaczam. Co chcesz?
Dwójka.
Może chcesz papier toaletowy? Kogo wyznaczasz?
Kolegę poproszę.
Jasiu, ty nie masz kolegów.
Mam.
Kogo pan Jan wyznacza?
Kolegę poproszę.
Proszę dokończyć powiedzenie. Tik.
Tak.
Tak. Znaczy nie.
Trójkę poproszę.
Nad którą rzeką leży Rzym?
Nad Tybrem.
Co?
Tybrem.
Co?
Bożeż ty mój. Tybrem.
Co on powiedział?
Kot.
Nie.
Tak. Gratulacje. Wygrał pan sześćdziesiąt złotych, a to jest dwudziestak na głowę. He, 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 he. Pani Sylwia wręcza nagrody. Co jest? A pani co tu robi?
O mój Boże.
Do zobaczenia.